Witam w kolejnym odcinku Prostych Drinków. Dzisiaj chciałem pokazać, jak zrobić białego Rosjanina. Wykonanie tego drinka jest dziecinnie proste. Na początku do szklanki wrzucamy lód. Zalewamy go wódką. Ja używam Smirnoff Black, ponieważ jej smak najbardziej mi odpowiada. Następnie wlewamy likier Kahlua. Ma on szalenie intensywny kawowy smak, więc idealnie pasuje do ruska. Na koniec dodajemy śmietankę. Ja robię to po łyżce, dzięki czemu drink miesza się zdecydowanie mniej i lepiej odseparować warstwy. To wszystko na dziś. Pamiętajcie o zostawieniu suba. Smacznego!